Jak nastawienie przed jutrzejszą walką? Jesteś gotowy już na wojnę?
No oczywiście, jestem gotowy na super e, walkę, na pewno dam z siebie e, wszystko, zostawię serce w środku klatki.
Jasne, to jest walka semi-pro. Czy, czy planujesz po tej walce, jeżeli udałoby się wygrać, już, już wejść w zawodowstwo, walczyć w zawodowe walki?
E, Ja mam dopiero szesnaście lat, na, w K jeden biłem się w semi-pro, mam rekord trzy zero aktualnie. Mój trener, czyli mój tato, stwierdził, że jest czas na M M A, zaczynamy semi-pro w M M A. Mam nadzieję, że wygram. Kolejną walkę mam już zaplanowaną na za-, następne trzy tygodnie w Gdyni. Zobaczymy, no na razie traktuję to jako zabawę. Na zawodowstwo przyjdzie jeszcze czas, mam jeszcze dwa lata. Chcę przez te dwa lata startować, e, amatorsko i półzawodowo, chcę sobie pozdobywać to doświadczenie i potem zobaczymy, co czas przyniesie.
Jasne, startowałeś w amatorskim M M A już, powiedz, jakim możesz pochwalić się rekordem?
E, w amatorskim M M A startowałem na... Mam ogólnie zrobionych dziesięć walk, e, z czego dziewięć wygranych, jedną przegraną, ale niefartownie przegraną, bo nie z mojej winy, tylko niestety, e, lekarz zatrzymał, bo mi leciała krew z nosa i niestety nie mógł tego zatamować i przerwał, ale te dziewięć walk mam skończone wszystkie przed czasem.
Jasne, czyli wywodzisz się z kickboxingu generalnie, czyli plan na walkę jest utrzymać walkę w stójce i, i zniszczyć przeciwnika e, ciosami, tak?
No, nie do końca jestem, e, wszechstronnym zawodnikiem. E, wszyscy tak naprawdę mówią o moim K jeden, o mojej stójce, a grapplerem też jestem tak naprawdę utytuła-, utytułowanym, ponieważ startowałem przed M M A, startowałem w K jeden i na przemian z grapplingiem, czy to w kimonach, czy bez. Jestem kilkukrotnym mistrzem Polski, e, w B J J No Gi, więc jestem wszechstronnym zawodnikiem, jestem przygotowany na każdą płaszczyznę i jestem przekonany, że jestem po prostu lepszy od mojego przeciwnika.
Czyli masz zamiar pokazać cały przekrój swoich umiejętności jutro w walce.
Tak, mam zamiar pokazać wszystko, co mogę, dać siebie sto procent, nawet dwieście procent i wygrać walkę, nieważne czy w parterze, czy w stójce.
A oglądałeś walki przeciwnika? Wiesz, jaki, jaki jest jego najmocniejszy punkt?
E, jak go wpisałem, to wyskoczyły mi dwie walki na Almie, obydwie skończył przed czasem. E, wydaje mi się, że jest dobrym grap-, grapplerem, e, i ma dobry parter po prostu.
Okej. Czego można ci jutro życzyć, poza tym, że powodzenia?
Trzymać za mnie kciuki i żeby była dobra walka, bo to jest tak naprawdę najważniejsze, nie wynik, bo to nie są walki zawodowe, tylko to są, e, półzawodowe, tu się liczy doświadczenie i widowisko.
Czyli trzy rundy po trzy minuty, jesteś gotowy na pełen dystans, kondycyjnie przygotowany na tyle, żeby po prostu dać, dać pełen dystans, pokazać się na przestrzeni trzech rund.
Tak, na pewno jestem gotowy, bo z każdymi zawodami, z każdą galą staram się być po prostu lepszą wersją siebie i jestem na pewno na to przygotowany.
Okej, w takim razie pozostaje życzyć powodzenia i, i komu chciałbyś podziękować?
Przede wszystkim chciałbym podziękować moim trenerom. E, Łukaszowi Borowskiemu, mojemu tacie, to jest mój główny trener, który pracuje nade mną, skupia się nad moimi wszystkimi aspektami, pomaga mi we wszystkim. Trenerowi Mateuszowi Dubiłowiczowi z Rio Grappling e, za to, że mnie wspiera w M M A, pomaga mi, e, szkoli mnie w tej, żeby łączyć te wszystkie płaszczyzny, żeby to jakoś wyglądało, żeby było dobrze. Trenerowi Adamowi Rydzakowi z Kickboxing Fighter Nowa Sól e, za pomoc w szlifowaniu moich umiejętności stójkowych. No i oczywiście chłopakom wszystkim z elitarnych, z Rio Grappling, z Fighter, e, Kickboxing Nowa Sól. Sponsorom nie chcę teraz niestety dziękować, na moich mediach społecznościowych na pewno im podziękuję, ponieważ trochę ich jest, a nie chciałbym zapomnieć o jakimś, bo każdy wkłada cegiełkę do mojego sukcesu.
W takim razie przeglądajcie media społecznościowe i dzięki wielkie, powodzenia życzę.